Pan Jezus ujawnia boską aktywność. Nazywamy ją opatrznością. Tutaj zostało to przetłumaczone słowem, że Ojciec działa. Tak, dlatego że nic się nie dzieje bez Stwórcy i Jego woli. Napędem wszystkiego jest Boża wola. I tak jak cały kosmos ma swoje przemieszczanie się planet i gwiazd i galaktyk. I wszystko jest w ruchu. I człowiek żyje, obdarzony jest władzą myślenia i decyzji. Tak wszystko to jest z miłości stwórczej Pana Boga. A więc Bóg w tym wszystkim jest. Na pytanie wątpiących i buntowników, a gdzie był Bóg? Brzmi odpowiedź: Bóg nie był, Bóg jest. Bóg jest. A Jego obecność jest bieżąca, aktywna, cierpliwa. Jest łaską. Bóg podzielił się swą wolą z człowiekiem, dał człowiekowi wolną wolę, aby człowiek poznając mógł wybierać i by jego życie ulegało przeobrażeniu, zheroizowaniu, aby ludzie utrudzeni aż do heroizmu, a obdarowani łaską, podjęli dar Boga, przyjęli łaskę, umocnili się i żyli, bo tego trzeba. Trzeba tego, by dać się Bogu we wszystkim, we wszystkim, co się dzieje. Tam uczestniczy Bóg, który daje człowiekowi i ufa człowiekowi i czeka na człowieka, aby człowiek zaopatrzony w owoce miłości, tak jak pszczółka, wraca do ula obładowana materiałem do produkcji miodu. Tak człowiek niesie z sobą trudy moralne życia przed tron Boży i Bóg to wynagradza. Człowiek do Boga idzie ze sprawnością, z uczynnością, z wiarą praktykowaną, z postawą wiary i zawierzenia. Człowiek idzie do Boga, aby Bóg mógł dać wszystkim, którzy pragną.
Nieufność Boga i samostanowienie czynią człowieka zamkniętym, uwięzionym w sobie, który taki człowiek, nie podejmując daru Bożego, zatrzymuje się w swoim małym istnieniu. Stąd potrzebujesz tego, by Bogu ufać, aby On mógł działać w tobie i przez ciebie. Bo Bóg dla ciebie też jest Ojcem, a Jego ojcowskość jest dla ciebie niezwykłym ratunkiem. Módl się o to, by dary Boże dla ciebie były dobrymi darami mocy i zwycięstwa ostatecznego. I proś Boga o to, by wiele łask od Niego było przez ciebie upragnionych. Pan Bóg dbaje bowiem ponad pojemność Twoją. Błędem Twoim są złe zainteresowania, pożądliwe pragnienia, czyli jest to coś na podobieństwo szukania zguby własnej. Natomiast przez zawierzenie się Bogu jesteś otwarty, chłonny i otrzymujesz dary wielkie, większe, największe. Proś Pana Boga, by Jego łaski nie były dla Ciebie daremne, byś Go pragnął i tak pozwolił się obdarowywać. Nie pojmujący Pana Jezusa Żydzi ciągle czyhali na Niego, bo postawili siebie na miejscu Boga i chcieli, by Bóg im służył. Bóg jest dawcą niezwykłej miłości, ale Bóg jest królem, a nie sługą. Bóg jest królem. Chce władać w człowieczych sercach i poprzez nie. Chce hojną ręką obdarowywać, ale Bóg nie będzie sługą rozkrólewionych grzeszników, którzy sięgają to, co nie na ich miarę i nie dla nich. Pan Bóg jest dla ludzi odkupicielem, uzdrowicielem, a przede wszystkim jest tym, który gładzi grzechy i w tym jest moc człowiecza.
Ile przyjmiesz, tyle Twego. Ile Bogu zaufasz, tyle doznasz obdarowania. Módl się, to znaczy myśl swoją lokuj w Bogu, w pragnieniach i marzeniach, a przede wszystkim w motywacji. Cokolwiek czynisz, czyń jak dla Boga i ze względu na Niego. Dopiero wtedy, gdy będzie to jak dla Boga i ze względu na Niego, dopiero wtedy Twoje życie będzie trafione, czyli spełnione, Bogiem nasycone.